Część 116 i 57 w tym roku. Ostatni wreszcie odcinek cyklu o czynnikach pochodzących z podświadomości czy z innych źródeł, które to właśnie wpływają na jakość i podejmowanie naszych decyzji. Dzisiaj może subiektywnie dla mnie najciekawszy temat: potencjał przyniesiony z poprzednich wcieleń. Potencjał starych dusz jest tutaj przechowywany i przekazywany dalej. Z tych zasobów pochodzą przeżycia déjà vu, ponowne odkrycie przerwanej miłości, która gdzieś tam w innych życiach brutalnie ktoś przerwał, kontynuacja niezrównoważonej, negatywnej karmy, ale także talenty i zdolności, które ktoś już częściowo posiadał, rozwinął w poprzednich wcieleniach, na przykład gra na instrumencie, mimo że się tego w obecnym życiu nie uczył. Ale są też wpływy emocjonalne i rozczarowania z poprzednich wcieleń. Co przynoszą młode dusze ze sobą z innych wcieleń? Młode dusze mają w sobie i przynoszą ze sobą chaotyczną ciekawość, pęd do wiedzy. Wiedzą bowiem niewiele i chcą dowiedzieć się jak najwięcej. Chęć wiedzy i doświadczeń kształtuje całe ich życie. Ponieważ nie mają kryteriów, które pomogłyby im zorganizować i ustalić priorytety zapotrzebowania na wiedzę, realizują to zapotrzebowanie w sposób, jak już powiedziałem, chaotyczny. Mają także niewielki potencjał w zakresie mądrości. I tym tematem zajmiemy się w kolejnym wykładzie.
Nie byli bowiem w stanie rozwinąć mądrości także z powodu braku doświadczeń. Mądrość rozumiana jest tu jako wiedza o tym, co najważniejsze, co przewidywalne, jako umiejętność formułowania syntez z przeprowadzonych analiz i jako wnioski dla przyszłych decyzji. To skupienie się na znaczeniu, na sensie, na tym, co jest istotne. Młode dusze tego nie potrafią, tego nie mają, gdyż potencjał ten powstaje przede wszystkim w wyniku długofalowych doświadczeń i obserwacji. Nie przynoszą też ze sobą kontynuacji miłości, która niczym jak jeden wątek biegnie przez kilka wcieleń, a może i od samego początku. Ich relacje są zatem tak samo chaotyczne, jak ich całe życie. Nie wiedzą, dlaczego coś robią. I to jest nagminne. Ja obserwuję to, powiem to teraz tak na marginesie. Rzeczywiście nie wiedzą, czego chcą. I nie wiedzą, po co coś robią. Ich życie składa się z reakcji na impulsy, skopiowania wzorców do naśladowania, ze sprzecznego, nieprzemyślanego światopoglądu, na który składają się jedynie niekompatybilne strzępy informacji z tego, co gdzieś tam wychwycili. Łączą się w jakąś relację z drugą osobą, ponieważ dzieje się to w chwili zauroczenia, bez patrzenia na zgodność cech. Po 2 latach zauroczenia kończy się ten spektakl. Jeśli nadal są razem, akceptują się i akceptują ten związek, bo w grę wchodzą później inne wartości. Ostatecznie posiadanie dzieci cementuje związek na następne 15-20 lat. Nie ma tu głębokiego doświadczenia miłosnego w sensie stałej siły wspierającej, w sensie jakiegoś źródła udostępniającego energię do wszystkich poczynań. Nie o to też tu chodzi w takiej relacji między młodymi duszami.
Związek służy lekcji karmicznej. Partnerzy w związku powinni ocierać się o siebie, a na koniec zetrzeć wszystkie szorstkie krawędzie swoich niedojrzałych charakterów. Charakter może wtedy się nieco polepszyć, ale związek może stać się w końcu związkiem zrujnowanym. Starsze dusze niosą ze sobą potencjał, przynoszą ten potencjał, ale i ciężary. Do obciążeń zaliczają się troski karmiczne lub zadania, które nie zostały wykonane, a które należy następnie wyrównać, zrównoważyć w kolejnych wcieleniach. Są to bardzo silne ograniczenia, determinanty, których często się po prostu nie da wytłumaczyć. Można tu zgodnie z prawem użyć tego określenia. Jest to nieunikniony los, to fatum. Ale wszystkiego można uniknąć, także rzekoma nieuchronność jest do uniknięcia. Ona także jest tylko iluzją, ale może trwać to bardzo długo, jak długo uznasz, że nadal masz nad czym pracować. Ale często jest tak, że trzeba się uporać z własnym tchórzostwem, aby żyć zgodnie z własnymi ideami i przekonaniami moralnymi. Nie udało ci się tego w poprzednich wcieleniach i niesiesz to ze sobą w kolejnym wcieleniu, aby w końcu stać się kim, kim powinieneś się stać, zgodnie z wytycznymi duszy, czyli najlepszą wersją samego siebie. Karma oznacza w tym przypadku to, co należy w tym kierunku przetworzyć. Powinieneś uczyć się na własnych niedociągnięciach. Tu też w tym leży sens życia. To rozwój lepszego siebie, tej lepszej wersji. Jeśli jesteś dziś lepszy, zdolniejszy, bardziej autentyczny i szczęśliwszy niż przed 10 laty, to zrozumiałeś ścieżkę i znaczenie tej drogi. Ale jeśli jesteś tak samo niezadowolony jak przed 10 laty, oznacza to, że utknąłeś w rozwoju i przegapiłeś te ostatnich 10 lat.
Cechą szczególną potencjału, jaki wnosi się z poprzednich wcieleń w to aktualne życie, jest miłość dusz bliźniaczych. To bardzo rzadkie zjawisko. Ten potencjał, a raczej ta możliwość nigdy nie jest ciężarem, który może ograniczać decyzje, ale jako wyjątkowa okazja do delektowania się czymś, co może być szczytem wibracji ludzkiej egzystencji, miłością z bardzo wysokimi uczuciami wibracyjnymi, których nie można sobie wyobrazić, a szczególnie ci nie mogą sobie tego wyobrazić, którzy żyją tylko albo żyli w związkach karmicznych, czyli w tych lekcjach życiowych. Kiedy już to odkryjesz i możliwość zostanie przynajmniej częściowo otwarta przez niebo, to znaczy niebo zjednacza te dwie połówki twojej duszy, nie będzie już wyższego celu w twoim życiu. To perła, o której mówi Jezus, którą, ażeby ją zdobyć, należy wszystko na jej rzecz sprzedać, żeby ją móc nabyć. Dzięki takiemu rodzajowi miłości wszystkie pragnienia zostają zaspokojone. To właśnie rzadko widuje się starszych jako parę, kobietę, mężczyznę, dziadka i babcię w wieku ponad 80 lat, trzymający się jeszcze za ręce i sprawiające wrażenie zakochanych. To właśnie bliźniacze dusze, stare dusze, które to w taki sposób przeżywają i nie ma między nimi żadnej separacji. Jeśli jedna z nich odchodzi, to z reguły jest tak, że jej partner nie pozostaje na długo sam, podąża za nią w następną inkarnację. Talenty. Talenty i zdolności pochodzą także z poprzednich wcieleń. Błędem jest wierzyć, że taki Mozart mógł nabyć swoją fenomenalność w ciągu jednego życia. Wyjątkowi ludzie kontynuują bowiem to, co przerwali w poprzednich wcieleniach.
Geniusz zostaje prędzej czy później odkryty w obecnym, aktualnym wcieleniu. Nie możesz wsadzić orła między kury i powiedzieć mu, że on też jest kurą. W pewnym momencie zaczyna latać nad zdziwionymi kurami. Nie można zamykać starej duszy w klatce młodych na całe życie, jak to ma miejsce w niektórych rodzinach, i młode dusze ze swoją ignorancką postawą, czasem w dobrych intencjach, ale wciąż prymitywnie próbują wyssać starą duszę do sucha, czyniąc z niej niewolnika, aby zatrzymać ją na zawsze i za wszelką cenę i uczynić ją taką, jakimi oni są sami. Czyli na tym poziomie ją zainstalować, żeby się z nią czuć dobrze. W pewnym momencie stara dusza zaczyna buntować się przeciwko systemowi młodych dusz. To jest jej własny potencjał, który zgłasza się i chce własnego dla niej przewidzianego rozwoju. Jezus prawdopodobnie mówił w kontekście niemożności postawienia światła czy świecy pod garnkiem. Światło musi świecić. Natura światła jest bowiem świeceniem, a nie ciemnotą, ciemnością, która stoi pod jakimś garnkiem. Przez rozczarowania, jakie przynoszą stare dusze jako potencjał z poprzednich wcieleń, rozumie się w końcu ich mądrość. Rozczarowania oznaczają bowiem potencjał, którego nie da się już oszukać. Ani przez propagandę, ani przez innych ludzi. To znaczy słowo rozczarowanie pochodzi, można to w polskim języku tak też zinterpretować jak w niemieckim, ten czar, w którym przedtem mniemali, że żyją w nim, ten pryska, ten czar pryska, są rozczarowani i znajdują się w sytuacji, gdzie przychodzi, powiedzmy, realne ocenienie rzeczywistości. Nie ma już tego czaru. Czyli ci ludzie nie dają się oczarować przez innych, przez propagandę, przez ludzi, przez otoczenie. Stare dusze widzą bowiem intencje, motywy i krótkowzroczność innych i ich całych systemów.
To nie są owce, które można pędzić przez historię świata bez jakiegoś pomruku z ich strony. Nie podporządkowują się wątpliwym sloganom i hasłom, zachowują swój własny umysł, swoje własne myślenie i to jest jeden z największych ich potencjałów, jaki ze sobą na tą ziemię do tej inkarnacji przynieśli. I to czyni ich niezwykłymi, ale dzięki temu mogą też wiele osiągnąć. Przede wszystkim potrafią i powinny te stare dusze tworzyć równowagę w sensie uczciwości, balansu, w sensie autentyczności. Stare dusze mają bardzo duży potencjał, trzeba tylko nauczyć się uwalniać je ze szponów Matrixa, który istnieje także w ich własnym otoczeniu, czy to jest rodzina, czy miejsce pracy. Jeśli składa się ten Matrix, to otoczenie wyłącznie z dusz młodych, muszą się właśnie z tej presji uwalniać, aby realizować własne przeznaczenie. A dzięki swojej wolności mogą śmiało podejmować decyzje i wykonywać działania, które mają sens, a które nie są żadnymi sztuczkami.